Jest to mój już drugi udział w konferencji organizowanej przez Business Media Solution. Jestem w charakterze prowadzącego pewien warsztat. Uważam, jeżeli chodzi o organizację, tematykę, ale również uczestników za no, bardzo profesjonalną i zachęcam wszystkich innych do tego, aby korzystać. Pomysł rozdzielenia na dwa panele równolegle uważam, że jest bardzo interesujący, bo są osoby, które są zainteresowane albo jednym, albo drugim tematem, więc jest to bardzo ciekawa propozycja dla, można powiedzieć, w tym momencie dla wszystkich. I same tematy są w sobie naprawdę interesujące. Ze swojego siedemnastoletniego doświadczenia na rynku marketingu bezpośredniego wiem, że no, są nieraz takie bardzo y, proste tematy, one są naprawdę na, na bardzo wysokim poziomie i dużo, dużo, myślę, wnoszą do biznesu uczestników, więc jest to, myślę, bardzo ciekawa inicjatywa. Może nie chciałbym bardzo konkretnie wskazywać osoby czy firmy, natomiast powiem, iż interesujące jest spojrzenie zarówno z pozycji firmy zewnętrznej, która świadczy usługi, z pozycji wewnętrznego, a najciekawsze to jest porównanie jednego z drugim i takie tutaj wiele takich było interesujących wystąpień, także naprawdę jestem zadowolony z tego. Jestem zwolennikiem uczenia się. Patrząc na Kotlera, człowiek do, do tego momentu jest młody i będzie w temacie, dopóty będzie się uczył, a przypomnę, Kotler już ma siedemdziesiąt kilka lat, więc uważam, że warto uczyć się, ale od najlepszych. Tutaj naprawdę na tych konferencjach, na tym kongresie są naprawdę najlepsi i myślę, że warto. Na pewno wiele jest ciekawych, natomiast to śmiało rekomenduję i zapraszam.